Publicznie. Tak, byłem osobą poczytalną, jestem osobą poczytalną jak najbardziej. Pracując w zawodzie, który wykonuję, <laughs> nie mógłbym być osobą niepoczytalną i tak dalej. Wiemy dokładnie wiemy o tym, nie będę tutaj przytaczał akurat siebie, ale wiemy o tym, że większość z was, właśnie z was ludzi, którzy zadają mi pytania i którzy na przykład są na waszych kanałach, na przykład na kanale Czarnowidza na przykład, to są osoby zaburzone, które się po prostu leczą. Ja nie będę wymieniał z imienia i nazwiska tych osób, ale te osoby się po prostu leczą. Więc czy ja byłem osobą poczytalną? Ja byłem i ja jestem osobą poczytalną w moim mniemaniu i w mniemaniu moich pracodawców i w mniemaniu lekarza, który wydał mi, no jak to się nazywa?